Dzisiaj jest jedenastego czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok, sobota. Niniejszym jako suweren, który sprawuje swoją władzę samodzielnie i robi to w sposób właściwy, odczytam przypomnienie numer siedem skierowane do organizacji religijno-kościelnej pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki, Episkopat Polski i Stolica Apostolska oraz taki starszy już pan w białym ubranku z białą czapeczką. Przypominam wszystkim, że organizacja, którą znamy pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki, tutaj na terenach słowiańskich, z jakąś taką większą siedzibą w stolicy, nigdy i nigdzie mnie nie reprezentowało w przeszłości, a tym bardziej teraz w obecnych czasach oraz tym bardziej w przyszłości przed żadnym z bogów slash bogiń slash półbogów, bo też półbogowie byli. Niektórzy bogowie mieli więcej cech żeńskich niż męskich, więc były to boginie, a nie tylko Bóg lub bogowie, a było ich było. Jest ich wciąż dość dużo. Uprzejmie informuję, że moje relacje z Bogiem są dobre i to bez żadnych pośredników one są dobre. Na przykład y, nie potrzebuję pośrednictwa jakiejkolwiek organizacji modlitewno-kościelno-religijnej, na przykład Kościół Rzymskokatolicki lub jakiejkolwiek innej powiązanej z nim lub niepowiązanej innej grupy do pośredniczenia pomiędzy mną jako dzieckiem Bożym a Bogiem. Kościół Rzymskokatolicki nigdy w przeszłości, ani teraz w teraźniejszości, ani w przyszłości nie reprezentował, nie reprezentuje i nie będzie reprezentował mnie, moich interesów, moich dążeń i mojego życia, na jakimkolwiek forum religijnym, na jakimkolwiek forum kościelnym, na jakimkolwiek forum boskim. Ja sam przed Bogiem się reprezentuję i robię to w sposób właściwy. Rozmawiam z Bogiem, prowadzę wymianę zdań i nie potrzebowałem w przeszłości i nie potrzebuję obecnie żadnych pośredników. W końcu jestem dzieckiem Bożym, a Bóg jest moim Ojcem, dlatego rozmawiam z Nim swobodnie. Jak niektórzy mogą wiedzieć lub nie wiedzieć, to nie jest istotne. I robię to w sposób właściwy, reprezentując siebie na arenie społecznej, świeckiej, czyli bez pośrednictwa korporacji pod nazwą Rzeczpospolita lub Państwo Polskie lub Trzecia Rzeczpospolita oraz tak samo bez pośrednictwa organizacji religijno-kościelnej pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki, Episkopat Polski lub Stolica Apostolska w słonecznej Italii, w słonecznym Rzymie. Dlatego, jak niektórzy mogą wiedzieć lub nie, reprezentuję się w sposób właściwy, bez jakiegokolwiek pośrednictwa tych dwóch korporacji typu Państwo Polskie i Kościół Rzymskokatolicki oraz jakichkolwiek innych firm pośredniczących, gdyby takie były. Kościół katolicki ma dużo grzechów na swoim sumieniu jako organizacja. Państwo świeckie, Trzecia Rzeczpospolita też ma dużo grzechów i to ciężkich na swoim sumieniu i przestępstw tak samo. Dlatego nie są to według mnie organizacje godne zaufania i byłoby niegrzecznie po prostu prosić je albo brać pod uwagę, aby wybrać właśnie te organizacje, aby reprezentowały mnie na jakimkolwiek forum, czy to świeckim, czy duchowo-religijnym. Dziękuję bardzo.